Na kanale wybiło tysiąc subskrypcji już jakiś czas temu, a ja obiecałem wam Q and A z tej okazji, więc zaczynamy. Pierwsze pytanie, S C P zero dziewięć sześć. Jakiego zioła używa Rumek? Dobra, trzeba się skonfrontować.
Słucham cię, przyjacielu.
Witaj, Rumku, słuchaj, nagrywam Q and A, nie? I, i tu jest takie pytanie, jakiego zioła używa Rumek?
Mhm. Eee, nie wiem, nie wiem, majeranek.
<laughs> Dobra, dziękuję.
Majeranek Tor.
Do, dobrze, Majoranek Knor, dziękuję bardzo.
Super, pozdrawiam. Mogę zaprosić na kanał?
Możesz.
To weź tam wstaw jakieś linki i tak dalej, zapraszam.
Dobrze, ma-, macie link w karcie.
Pa, pa!
Dziękujemy, Rumku, za udział, papa. Kuba Wojak. Jaką przeszłość postaci odgrywasz w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Ja grałem raz w Cyberpunka i przeszedłem, e, punkiem. Jaka jest twoja ulubiona linia fabularna? W sumie to szczerze? Nie mam pojęcia. Co myślisz o nadchodzącym dodatku do Cyberpunka? Zamierzam kupić i orać. Myślę, że będzie gites. Hamud Habibi. Jak wyglądały twoje początki na YouTube? Odpowiedź na to pytanie zostawię na osobny odcinek, na kolejny specjal. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Dajmy, że pizza. Wolisz Artura czy Johna? Marston, co jednak w moim serduszku leży. K C Marston, okej. Benito Mussolini. Jaka jest twoja ulubiona gra, seria gier poza Red Dead Redemption? G T A, Wiedźmin, Cyberpunk. Eggdog. Czy będziesz nagrywał inne filmy niż Red Dead Redemption? Z czasem może na innym kanale. Speedek. Ile razy przeszedłeś Red Dead Redemption dwa? Jak się nie mylę, to dwa, ale będzie jeszcze więcej. Decline. Jak masz na imię? Uwaga! Pierwsza tajemnica tego kanału. Mam na imię, uwaga, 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 werble, werble, Jakub. Strangeman pyta, jakie jest twoje hobby? Interesuję się między innymi montażem, grafiką, e, uniwersami Wiedźmina, Red Deada i Cyber-, Cyberpunka. I chyba tyle. Kaczuszka. Jaka jest twoja ulubiona postać z uniwersum Red Dead? Myślę, że jednak, no, John. No tak klasycznie polećmy. Albo Hosea. Skąd narodził się pomysł nagrywania o Red Dead Redemption? Po prostu lubię uniwersum i sobie zacząłem nagrywać i się potoczyło. Dekium pyta, jaka jest twoja ulubiona piosenka White'a dwa jeden jeden pięć? No kurde, nie wiem. Zobaczmy na Spotify staty. I taką odpowiedź, jaka mi tu zostanie pokazana, taką wam dam. E, ostatnie cztery tygodnie numer jeden z Porsche. Juli Laura, Toster czy Żanko Miotacz? Obie nazwy są świetne, ale no nie wiem. Nie wiem, zostanę pobity, nie wypowiadam się. Lexon, jaki jest twój ulubiony rewolwer w Red Dead jeden lub Red Dead dwa? Dlaczego akurat ten? E, najczęściej obecnie gram Lematem. W sumie nie wiem dlaczego. Chyba ma najlepsze obrażenia i ogólnie jakiś tak dobry feeling strzelania. Szalony Smajek pyta, kiedy face review? E, kiedyś przyjdzie czas. Ile masz godzin w Red Dead Redemption dwa? E, Red Dead Redemption dwa, dwieście trzydzieści siedem godzin. Wiem, że mało. Sheriff, co byś zmienił w Red Dead Redemption dwa? Mm, Szczerze? Nie wiem. Chyba nic. Maksymilian Grochocki, gdybyś żył na Dzikim Zachodzie, kim byś został? No ja bym chętnie dołączył do gangu Dutcha, tak szczerze mówiąc, tak sobie żył beztrosko. No i po prostu <laughs> jakoś tak. Nie wiem, no. I ostatnie, finałowe pytanie. Strangemana ponownie, bo chciałem zostawić je na koniec. Ile mam lat? Trzy i pół. Taka jest prawda. Nie no, czternaście.